Po długim dniu twój kot podchodzi, patrzy ci w oczy i kładzie na tobie łapę. To nie jest przypadek. To jego sposób na komunikację, pełen ukrytych znaczeń. Dziś odkryjemy osiem zaskakujących powodów, dla których koty kładą na nas łapę. Zaczynajmy.
Najpiękniejszy powód, dla którego koty kładą łapę na swoim właścicielu, jest bardzo prosty. To ich sposób na okazanie uczuć. Koty, choć często postrzegane jako niezależne i zdystansowane, potrafią być niezwykle czułe wobec osób, którym naprawdę ufają. Ten subtelny gest, jakim jest położenie łapy na człowieku, to ich własny, wyjątkowy sposób na powiedzenie „jesteś dla mnie ważny”. Delikatne położenie łapy to kocie kocham cię, odpowiednik naszego przytulenia czy objęcia. To nie tylko wyraz sympatii, ale także ogromnego zaufania. Koty nie dotykają każdego w ten sposób. Wybierają tych, przy których czują się naprawdę bezpiecznie. Jeśli podczas tego gestu twój kot mruczy i ma przymknięte oczy, możesz być pewien, że jesteś dla niego kimś wyjątkowym. Mruczenie to znak głębokiego relaksu i zadowolenia, a przymknięte oczy świadczą o pełnym zaufaniu. W takich chwilach koty czują się naprawdę szczęśliwe. To gest zarezerwowany wyłącznie dla tych, którym kot ufa najbardziej. Nie każdy ma przywilej doświadczyć takiej bliskości. To dowód na wyjątkową więź, która łączy was na co dzień. Odpowiedz swojemu kotu spokojem i delikatnym głaskaniem. To cicha rozmowa, w której nie liczą się słowa, lecz gesty i obecność. Każde głaskanie, każde spokojne dotknięcie wzmacnia waszą relację i buduje zaufanie. Takie wspólne chwile są fundamentem prawdziwej przyjaźni z kotem. To właśnie wtedy rodzi się głęboka więź, która sprawia, że kot staje się nie tylko domowym pupilem, ale prawdziwym towarzyszem życia. Doceniaj te momenty. Są one dowodem na to, że twój kot czuje się przy tobie bezpiecznie i kochany. To najpiękniejszy prezent, jaki możesz otrzymać od swojego futrzanego przyjaciela. Następnym razem, gdy poczujesz na sobie kocią łapę, zatrzymaj się na chwilę. Odwzajemnij ten gest. Pogłaszcz kota, uśmiechnij się do niego, okaż mu swoją obecność. To właśnie te drobne, codzienne gesty budują najtrwalszą więź i sprawiają, że wasza relacja staje się wyjątkowa.
Koty są niezwykle terytorialne. To jedna z ich najbardziej charakterystycznych cech. Kiedy twój kot kładzie na tobie łapę, nie robi tego przypadkowo. To subtelny, ale bardzo znaczący gest. W ten sposób kot zostawia na tobie swój zapach, który jest dla niego niczym podpis. To jego sposób na powiedzenie: jesteś mój, należysz do mnie, jesteś częścią mojego świata. Oznaczając cię swoim zapachem, kot daje jasny sygnał innym zwierzętom. To jest mój człowiek, moja rodzina.
To nie tylko instynkt, ale też wyraz głębokiego przywiązania. Koty, które czują się bezpiecznie i kochają swojego opiekuna, chętnie dzielą się swoim zapachem, by podkreślić wyjątkową więź. W poduszeczkach łap znajdują się specjalne gruczoły zapachowe. To właśnie dzięki nim kot może zostawić na tobie swój unikalny aromat. Dla innych kotów to jasny sygnał: należysz do jego rodziny, jesteś pod jego opieką. To swoisty koci paszport
Port rodzinny. Po powrocie do domu, gdy przynosisz ze sobą obce zapachy z zewnątrz, kot często od razu podbiega, by odświeżyć swój zapach na tobie. Może ocierać się o twoje nogi, wskakiwać na kolana lub kłaść łapę na twojej dłoni. To jego sposób na przykrycie obcych aromatów i przywrócenie równowagi w swoim otoczeniu. Warto pamiętać, że to nie jest akt dominacji, wręcz przeciwnie. To wyraz troski, zaufania i przywiązania. Koty okazują w ten sposób, że czują się z tobą bezpiecznie i chcą, byś był częścią ich świata. W kocim świecie bycie czyjąś własnością to najwyższy komplement. Oznacza, że kot uznaje cię za kogoś wyjątkowego, kogo warto chronić i z kim chce dzielić swoje życie. Gdy twój kot kładzie na tobie łapę, możesz być pewien, jesteś oficjalnie częścią jego królestwa. To gest, który buduje i cementuje waszą relację na długie lata. Doceniaj tę chwilę. To dowód na to, że twój kot naprawdę ci ufa i traktuje cię jak najbliższą rodzinę. To właśnie takie gesty sprawiają, że więź między wami staje się wyjątkowa i niepowtarzalna.
Koty bardzo szybko uczą się, że dotyk łapą to skuteczny sposób na natychmiastowe przyciągnięcie twojej uwagi. To zachowanie nie jest przypadkowe. Koty są niezwykle spostrzegawcze i szybko zauważają, że taki gest wywołuje reakcję ze strony człowieka. Często wystarczy jedno delikatne muśnięcie łapą, byś oderwał wzrok od ekranu komputera czy książki i spojrzał na swojego pupila. Dla kota to sygnał, że potrafi się z tobą komunikować nawet bez miauczenia. To ich sposób na powiedzenie: hej, nie zapominaj o mnie. Czasem chodzi o głaskanie, czasem o jedzenie, a czasem o zabawę. Koty potrafią być bardzo wytrwałe w swoich próbach zwrócenia na siebie uwagi. Jeśli nie zareagujesz od razu, mogą powtórzyć gest, a nawet dodać do niego ciche miałknięcie lub spojrzenie pełne oczekiwania. Każdy kot ma swój własny styl. Niektóre delikatnie dotykają, inne lekko trącają łapką, a jeszcze inne po prostu kładą ją na twojej ręce i czekają na odpowiedź. Obserwuj kontekst. Jeśli twój kot patrzy w stronę kuchni, przysiada w drzwiach lub zerka na pustą miskę, to prawdopodobnie jest głodny i w ten sposób daje ci znać, że pora na posiłek. Koty są mistrzami subtelnych sygnałów, dlatego warto zwracać uwagę na to, gdzie kierują wzrok i jak się zachowują w danym momencie.
Jeśli natomiast bawi się długopisem, zrzuca go z biurka lub popycha w twoją stronę, to znak, że ma ochotę na wspólną zabawę. Koty często wybierają przedmioty, które są w zasięgu łapy, by zwrócić na siebie uwagę i zachęcić cię do interakcji. To ich sposób na zaproszenie do wspólnego spędzania czasu. To początek dialogu. Kot komunikuje swoje potrzeby, a ty możesz je odczytać i odpowiedzieć na nie. W ten sposób budujecie wzajemne zrozumienie. Każdy taki gest to nie tylko prośba, ale też wyraz zaufania. Kot pokazuje, że czuje się przy tobie bezpiecznie i wie, że go wysłuchasz. Odpowiadając na te sygnały, okazujesz swojemu kotu, że jego potrzeby są dla ciebie ważne. Głaskanie, zabawa czy podanie jedzenia po takim geście wzmacnia więź i sprawia, że kot czuje się kochany i rozumiany. Każda odpowiedź na kocią łapę to budowanie zaufania i pogłębianie relacji. Im częściej reagujesz na takie sygnały, tym bardziej twój kot będzie otwarty na komunikację i chętniej będzie się z tobą kontaktował. Nie ignoruj kociej łapy. To zaproszenie do rozmowy, do wspólnego spędzania czasu i do lepszego poznania swojego pupila. Nawet najdrobniejszy gest może być początkiem pięknej relacji opartej na wzajemnym zrozumieniu. Każdy taki gest to okazja, by lepiej zrozumieć swojego kota, nauczyć się jego języka i zbudować wyjątkową więź, która przetrwa przez lata. Obserwuj, reaguj i ciesz się każdą chwilą spędzoną razem, bo właśnie w tych drobnych momentach kryje się prawdziwa magia kociej przyjaźni.
Czasem łapa to nie zaproszenie, a prośba o przerwę. Kot mówi: wystarczy pieszczot. Może delikatnie przytrzymać twoją rękę lub ją odepchnąć. To sygnał, że zbliżasz się do jego granicy komfortu. Zignorowanie tego może skończyć się machaniem ogonem, sykiem lub drapnięciem. Szanując ten gest, pokazujesz kotu, że rozumiesz i respektujesz jego potrzeby. To buduje zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. Jeśli poczujesz napięcie lub pazurki, zatrzymaj się. Dając kotu przestrzeń, wzmacniasz waszą więź. Ugniatanie łapami to powrót do dzieciństwa. Kocięta robią to, by pobudzić mleko matki. Dorosły kot ugniata, gdy czuje się bezpiecznie i błogo. To najwyższy wyraz zaufania. Często towarzyszy temu mruczenie i głęboki relaks. Jeśli pazurki są zbyt ostre, użyj koca. Kot nie robi tego celowo. To instynkt, który pozwala mu się wyciszyć i poczuć dobrze. Ugniatanie to dowód, że jesteś dla kota źródłem komfortu. Pozwól mu na ten rytuał. To piękny znak waszej więzi.
Kocie łapy to narzędzia badawcze. Kot dotyka cię z ciekawości, by poznać fakturę, temperaturę czy nowy przedmiot. Ich opuszki są bardzo czułe, zbierają mnóstwo informacji o otoczeniu. To nie zawsze prośba o uwagę. Czasem to po prostu naukowa eksploracja. Pozwalając kotu badać świat, wspierasz jego rozwój i ciekawość. Nie odganiaj go. To jego sposób na poznawanie ciebie i otoczenia. Każdy dotyk to dla kota nowe doświadczenie. Jesteś dla niego interesującym elementem świata, który warto poznawać.
Czasem łapa to subtelna próba kontroli. Kot chce, byś został lub dalej go głaskał. To nie agresja, a delikatna manifestacja jego woli. Koty o silnym charakterze częściej próbują kierować sytuacją. To partnerska relacja. Kot czuje się pewnie i chce mieć wpływ na to, co się dzieje. Gest jest spokojny, bez pazurów. To raczej sugestia niż rozkaz. Możesz ulec tej uroczej manipulacji lub delikatnie pokazać, że teraz ty decydujesz. Akceptując te próby, ale stawiając granice, budujesz zdrową relację. Czasem kot kładzie łapę z przyzwyczajenia. To wyuczony odruch, który daje mu komfort. Może kojarzyć ten gest z przyjemnością lub bezpieczeństwem. Podczas snu koty często wykonują mimowolne ruchy. Łapa na tobie to znak, że czuje się spokojnie. Nawet nieświadome gesty świadczą o tym, jak ważna jest twoja obecność. To dowód, że jesteś dla kota źródłem bezpieczeństwa. Doceniaj te rutynowe gesty. To cichy symbol waszej bliskości. Położenie kociej łapy to złożony komunikat. Od miłości przez prośby po ustalanie granic. Zrozumienie tych gestów pozwala lepiej komunikować się z kotem i budować wyjątkową więź. Obserwuj kontekst, mowę ciała i reaguj na subtelne sygnały. Każdy dotyk to historia i emocje. Ucz się je odczytywać. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Kocich Tajemnic.